Przeczytałem, że teraz jest taki system na maturze, że zdający ma w uchu mini słuchawkę i odbiorniczek w kieszeni, a ludzie z zewnątrz dyktują rozwiązania. Tak było w Kielcach i to kosztuje 5000. Podobno mnóstwo maturzystów skorzystało z systemu. Jak to usłyszeli uczniowie klas niższych i gimnazjalnych, to już zaczęli zbierać pieniądze na maturę. Po to reaktywowano SKO, Szkolną Kasę Oszczędności. No niby to oszustwo, ale jeśli tyle osób tak robi, to to już nie jest oszustwo, tylko tradycja. Właśnie jak z łapówkami przy budowie dróg. Ale chciałbym pocieszyć uczniów. Nie musicie oszczędzać, bo matura jest z roku na rok coraz łatwiejsza. Skoro uczniowie z podstawówki niektóre zadania maturalne z matmy rozwiązują w 3 sekundy w pamięci, choćby to pole ściany sześcianu wynosi 4, jaka jest objętość sześcianu, i jak tak dalej pójdzie, to wkrótce podstawową maturę będą zdawać dzieci przed pierwszą komunią, jako warunek dopuszczenia drugoklasisty właśnie do komunii. I maturzyści będą mieli do pokolorowania żyrafę, o. No, chociaż to może za trudne, ale na przykład żabkę, prawda? Z polskiego będzie temat dowolny. Napisz coś. A z matmy na przykład podaj w kolejności alfabetycznej cyferki od 0 do 9. Możesz się pomylić o 6. Znaczy o 6, bo wystarczy 30% punktów do zdania matury podobno. Tak więc postępująca reforma edukacji pozwoli dzieciom i rodzicom zaoszczędzić do 5000 złotych. To dużo i należy się cieszyć.